Cześć, mam dla Was małe przesłanie, historyjkę, która nie jest mojego autorstwa, ale tak mnie ujęła, że postanowiłem się nią z Wami podzielić. Mam nadzieję, że też docenicie. Witajcie. Mam dla Was dzisiaj fajny tekst, który trafił do mnie przez kolegów i znajomych, który do mnie przemówił, może i do Was też przemówi. Według mnie świetny tekst, chociaż nie jestem jego autorem. Podczas rodzinnego spotkania młody mężczyzna zapytał swoich rodziców, ciocie, wujków i dziadków: jak wam się wtedy żyło? Bez telewizji, bez Wi-Fi, bez technologii, bez internetu, bez komputerów, bez dronów, bez bitcoinów, telefonów komórkowych, Facebooka, Twittera, YouTube'a, WhatsAppa, Messengera i Instagrama. Jako pierwszy odezwał się dziadek i odpowiedział: wiesz, wnusiu, tak jak twoje pokolenie żyje dzisiaj, bez modlitwy, szacunku, wartości, osobowości, poczucia obowiązku, życia wewnętrznego, charakteru, pikanterii, ideałów, miłości własnej, człowieczeństwa, skromności, cnót, honoru, celu, tego czegoś, esencji, kierunku, tożsamości, bo wielu już nawet nie wie, czy jest mężczyzną, czy kobietą. Włączył się kolejny nestor rodziny. My, urodzeni między tysiąc dziewięćset dwudziestym a tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym rokiem, jesteśmy błogosławieni, a nasze życie jest tego żywym dowodem. Po szkole odrabialiśmy lekcje, a potem bawiliśmy się na dworze. Bawiliśmy się z prawdziwymi przyjaciółmi, nie wirtualnymi z internetu. Często budowaliśmy własne zabawki i bawiliśmy się nimi. Nasi rodzice nie byli bogaci, ale dali nam i nauczyli nas miłości. I to nie do przedmiotów materialnych czy ziemskich wartości. Nie mieliśmy telefonów komórkowych, laptopów, D V D, PlayStation, Xboxów, gier wideo, komputerów ani internetu. Ale mieliśmy prawdziwe relacje i prawdziwych przyjaciół. Krewni mieszkali w pobliżu, więc mogliśmy się cieszyć czasem spędzonym z rodziną. Możemy pojawiać się tylko na czarno-białych zdjęciach, ale wspomnienia są bardziej niż kolorowe i żywe. Jesteśmy wyjątkowym i bardzo wyrozumiałym pokoleniem, ponieważ jesteśmy ostatnimi, którzy słuchają rodziców i pierwszymi, którzy muszą słuchać swoich dzieci. Jesteśmy edycją limitowaną. Ciesz się i doceniaj i ucz się z tego, co było wczoraj. To nie koniec tej przypowiastki, bo jest jeszcze coś do tego.
Urodziliśmy się w latach czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Chodziliśmy do szkoły w latach sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Zakochaliśmy się w sobie w latach siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Pobieraliśmy się i zwiedzaliśmy świat w latach siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Wyruszyliśmy w podróż w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Znaleźliśmy stabilizację w latach dwutysięcznych. Zmądrzeliśmy w latach dwa tysiące dziesiątych i nadal tu jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym piątym. Przeżyliśmy osiem dekad co niektórzy, dwa stulecia, dwa tysiąclecia. Od dalekobieżnych central telefonicznych do globalnych rozmów wideo. Od płyt pod serwisy streamingowe, od odręcznych listów po e-maile i WhatsApp, od komentarzy radiowych podczas meczów piłki nożnej po czarno-białą telewizję, a później telewizję H D. Kiedy chodziliśmy do wypożyczalni wideo, dzisiaj oglądamy Netflixa. Doświadczyliśmy pierwszych komputerów, kart perforowanych, dyskietek, a dziś nosimy gigabajty i megabajty w kieszeniach, w telefonach komórkowych lub tabletach. Nosiliśmy krótkie spodenki jako dzieci, później długie spodnie, oksfordy, bermudy i wiele innych. Przeżyliśmy polio, zapalenie opon mózgowych, grypę H jeden N jeden, a teraz COVID dziewiętnaście. Tak, przeszliśmy wiele, ale jak wspaniałe mieliśmy życie. Można nas nazwać ocalałymi. Ludzie urodzeni w świecie lat pięćdziesiątych doświadczyli analogowego dzieciństwa i cyfrowej dorosłości. Jesteśmy kimś w rodzaju widziałem już wszystko. Nasze pokolenie doświadczyło i zobaczyło więcej niż kiedykolwiek, jakiekolwiek inne w każdym wymiarze życia. Jesteśmy pokoleniem, które naprawdę przystosowało się do świata. Wielkie brawa dla wszystkich członków tego wyjątkowego pokolenia, które na zawsze pozostanie już wyjątkowe. Ja się z tym zgadzam. I pewnie dodałbym do tego jeszcze parę rzeczy, ale już wystarczy. Jeśli uważacie, że jesteście z tego pokolenia, to witajcie w klubie.